Witam. Jeśli kupujesz zestaw hydroforowy do zasilenia domu, w którym mieszkasz, to należy pamiętać o zastosowaniu specjalnego filtra na tłoczeniu, czyli za pompą lub zbiornikiem. Filtr składa się z uniwersalnej obudowy z dużym, jednocalowym gwintem podłączeniowym oraz wymiennego wkładu. W ofercie dostępne są różne wkłady w zależności jaki efekt filtracji chcemy uzyskać. Oto one. Wkład mechaniczny, tak zwany piankowy. Filtruje wodę na warstwie włókniny polipropylenowej. Wytrąca głównie piasek, muł i szlam. Usuwa również z wody nierozpuszczone w niej zanieczyszczenia i zawiesiny, chroniąc instalację wodną, między innymi baterie. Filtr sznurkowy. Spełnia podobne funkcje. Stosuje się je w instalacjach jednak, w których jest niższe ciśnienie. Sznurek w mniejszym stopniu obniża ciśnienie. Trzecim wkładem, o którym chciałbym powiedzieć, jest wkład węglowy. Wysokiej jakości złoże węgla aktywnego skutecznie redukuje obecny w wodzie chlor i zanieczyszczenia organiczne. Poprawia utlenialność wody, tym samym korzystnie wpływa na zapach, smak i jej barwę. Węgiel aktywny redukuje również z wody obecny w niej ołów. Wkład odżelaziający wodę. Instalowany jest w celu obniżenia stężenia żelaza rozpuszczonego w wodzie oraz manganu, co przekłada się na redukcję zjawiska powstawania brunatnych, rdzawych zacieków na armaturze i sprzęcie A G D, na przykład w czajniku elektrycznym. Ostatnim z popularnych wkładów jest wkład zmiękczający wodę, instalowany w celu obniżenia twardości wody, co przekłada się na redukcję zjawiska osadzania się kamienia w instalacjach i armaturze oraz wspomnianym sprzęcie A G D, na przykład czajniku. Więcej informacji dotyczących filtrów znajdziesz na naszej stronie internetowej. Serdecznie zapraszam.